Cześć moje słodkie ponczusie.
Siema, siemanko, jestem Nadia, witam was na moim kanale i dzisiaj będziemy otwierać Pokémon.
Tak jest, słuchajcie, przede wszystkim moja siostra ma urodziny, więc w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać bardzo dużą ilość naszych właśnie Pokemonów. Ale na początek, czym są właśnie te Pokemony? Wszystkie postacie, które właśnie tutaj widzicie, są to postacie wzięte przeróżnych gier, filmów czy też seriali właśnie z serii Pokémon.
I pod koniec maja pojawi się nowy film ze serii Pokémon w kinach. Padajcie.
Nasze Pokemony w ogóle dzielą się na dwa typy. Jak widzicie, mamy tutaj pluszaki i takie zabawki w pudełkach, jeszcze za chwilę będziemy je odpakowywać, ale to są Pokemony takie bardziej kolekcjonerskie. Z naszymi pluszakami możemy robić totalnie wszystko. Możemy je przewijać, możemy je karmić, możemy z nimi spać, możemy wychodzić z nimi na spacery i tak dalej, i tak dalej. Możemy do nich rozmawiać, wiecie, nasz najlepszy przyjaciel. A te Pokemony są to typowe Pokemony do zabawy, są to Pokemony kolekcjonerskie, można nimi walczyć i tak dalej, można się wcielić w rolę trenera. W tym wypadku Nadia będzie trenerem jakiego Pokemona? Alolan Vulpix, a ja będę trenerem Sandygast.
Na pewno znacie Pikachu i to jest jeden z głównych bohaterów.
Nadia, wybierz swojego Pokemona! Pojedynek!
Okej. <laughs> Okej.
Au!
Au!
Przegrałem!
To jest Ditto, to jest Psyduck, to jest Pikachu, to jest Popplio, a to jest Rowlet.
Skoro poznaliśmy już nasze Pokemony pluszaczki, przejdźmy teraz do Pokemon Pop Action. I sprawdźmy, co jest w środku.
Dominik, to są normalnie pokebole.
Tak? Więc w naszym zestawie otrzymaliśmy takie coś. Są to typowe Pokemony do walki. Są to pluszaszki, co prawda. Jak widzicie, jest to taka gębeczka fajna. Jest to po prostu mniejszy pluszak. I teraz naszego Pokemona możemy schować do naszego Pokebola w taki oto sposób. Tutaj go... Oj, chwila. Jak widzicie, mam teraz naszego Pokemona Ditto, to był schowanego. I teraz można walczyć. Więc Nadia, runda druga.
To jest walka Ditto kontra Mimikyu.
Ja jestem lepszym trenerem Pokémon!
Ja jestem lepszą trenerką Pokémon!
A!
<laughs>
Dalej, Ditto!
Dalej, Mimiku! <laughs>
Dobra, przechodzimy do kolejnej edycji Pokémon. Teraz mamy Pokémony Clip and Go. Są to Pokémony, które możemy doczepić do spodni z naszym Pokeballem.
Widzisz, Domin, jestem lepsza. Mam już Pokeball.
Sama zobaczysz, patrz. I teraz jakbym chciał poderwać jakąś dziewczynę, mój Sandygast wyskakuje i robi swoje.
On jest brzydki, weź go. A w trakcie drogi do szkoły obroni mnie Vulpix.
Dobra, więc przechodzimy do kolejnych figurek. Teraz mamy figurki, które na serio są mega, mega fajnie dopracowane. Nawet są zachowane specjalne pozy bojowe naszych Pokemonów. Jak widzicie, tutaj mamy Torokat, który jest w ogóle ognisty. Tutaj mamy symbol żywiołu. Tutaj mam inne Pokemony, które na przykład są śnieżne, wodne i tak dalej. Ten jest ognisty i jak widzicie, nasz kotek jest zachowany w pozycji bojowej. Tak mega śmiesznie. Można się nimi oczywiście bawić, walczyć i tak dalej, wymyślać swoje własne fabuły, historyjki i tak dalej, i tak dalej, więc za chwilę je otwieramy. Dobra, moja drużyna została wybrana przez Nadię. Jestem gotowy do walki.
Moja drużyna też została wybrana i teraz będziemy walczyć.
Dobra, wybieram swojego Pokemona. To co, walka! Ach, kurde. Runda druga. No. Runda trzecia.
Runda trzecia. Po raz kolejny wyrównane siły Nadii zmierzą się z wyrównaną siłą Dominika.
Co, to już walka?
Tak.
Dobra.
Wygląda na to, że jeden przeciwnik uciekł.
Jeśli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. Pa! Mój kot! Mój kot.
Trenuj ze mną, nadszedł czas. Pokémon! Czy już wszystkie masz? Czy już wszystkie masz?